Co warto wiedzieć o perfumach, a czego jeszcze o nich nie wiesz? Poznaj nasze top trzy informacje w pigułce, które musisz znać. Po pierwsze, warto przypomnieć sobie krótką historię perfum. Czy wiedziałaś, że słowo perfumy to zlepek łacińskiego per, przez i fumare, czyli dymić? Tysiące lat temu ludzie odkryli, że palone zioła dają przyjemne aromaty. Maria Antonina w osiemnastym wieku nakładała aromatyzowane pomady na swoje rękawiczki, aby uniknąć brzydkich zapachów. Pomimo faktu, iż perfumy w różnej odsłonie były znane już od starożytności, to ich początkiem nazywamy dopiero wiek dziewiętnasty. W małym francuskim miasteczku w rejonie Grasse powstaje pierwsza destylarnia, która, co ciekawe, istnieje do dziś. Rozwój i moda na perfumy pojawia się z początkiem dwudziestego wieku, kiedy znane wszystkim Chanel number five pojawiają się na rynku i stają się prekursorem miłości kobiet do perfum. Po drugie, ważna jest etykieta używania perfum. Co to oznacza? Kilka rzeczy. Przede wszystkim umiar. Musimy wiedzieć, jak często i jak intensywnie używać naszych perfum, aby podczas spotkań towarzyskich nie przytłoczyć zapachem innych lub samej siebie. Naszym rozwiązaniem jest Perfume Box, który zawiera w sobie perfumy premium, którymi spryskasz się w domu, oraz roletkę, którą dyskretnie poprawisz zapach podczas spotkania ze znajomymi. Uwaga, ważna jest również umiejętna aplikacja, zawsze w miejscach, gdzie dobrze wyczuwamy nasz puls. Mogą to być nadgarstki, przestrzeń między piersiami, skronie czy szyja za uszami. Nie zapomnij o doborze zapachu. Na naszym kanale znajdziesz sporo odcinków poświęconych odpowiedniemu dobieraniu perfum. Inaczej należy dopasować zapach latem niż zimą. Ważna jest okazja, zawód, jaki wykonujemy oraz nasze preferencje zapachowe. Wpływ będzie mieć również miejsce, w którym jesteśmy, samopoczucie i czas. Po trzecie, nie popełniaj błędów. Często media, miejskie legendy i nasze odruchy bezwarunkowe sprawiają, że się mylimy. W przypadku odpowiedniego używania zapachów pamiętaj, aby po aplikacji nie pocierać nadgarstków. To niszczy molekuły. Jeśli testujesz zapach, rób to wyłącznie na swojej skórze, zrezygnuj z papierowych bloterów i pamiętaj, że zapach na koleżance może Ci się podobać, ale na Tobie już niekoniecznie. Nie aplikuj zapachów w miejscach do tego nieprzeznaczonych, jak na przykład włosy. Spowoduje to ich wysuszenie i zniszczenie. Znając nasze top trzy informacje w pigułce, możesz śmiało stać się naszą glantierką i dołączyć do nas jako konsultantka. Wypełnij formularz na w w w kropka glantier kropka com i dołącz do nas jeszcze dziś!